No halo, halo, witam was wszystkich. Jak widać, mamy oczywiście wiadomo 200% na powiedzmy grze podstawowej, ale to wiadomo, to jest takie oczywiste. A na DLC mamy już 36% ze 100, przypominam, bo na DLC nie ma 200% z tego co wiem. Także myślę, że będzie ciekawie. Na razie nie będziemy nic robić z tych szach, powiedzmy, szachów, nie wiem. Nieważne zresztą. Z nią już gadaliśmy, ale żeby zbędnie nie przedłużać, zaczniemy sobie od razu od walki z tym oto kaktusem. Możecie się zastanawiać, o co chodzi, dlaczego tu jest kaktus i w ogóle. Ale no, to jest takie dość specyficzne. Jak widzicie, Estera Winchester, czyli kowbojski kocioł. No więc zabieramy się za to. Jezu, jak ja się cieszę, że tych bossów jeszcze nie muszę robić na eskę. To znaczy, wiecie, no w ogóle nie muszę ich robić ani na eskę, ani nic. Bo wiecie, no robię to, bo chcę. I lubię sobie rzucać dziwne, trudne zadania i wyzwania i wszystko tego typu. O Jezu. I wszystko tego typu, ale no mimo wszystko. Jak widzicie w ogóle, bo to jest pierwszy... Zapomniałem o tym wspomnieć. To jest pierwszy poziom latany, który gramy jako Chalice. Na, powiedzmy sobie szczerze, bezpośrednio jej DLC. Bo to jest typowo jej. Ona lata takim samolotem i im dłużej leci, tym chyba więcej obrażeń zadaje z tego co kojarzę. Ale może mi się pomyliło. Nie wiem. Wątpię, ale niewykluczone. Jak widzicie, jej własny odkurzacz ją wsysa i robi z niej berlinki. Wow. Okej, nie wiem jakim cudem tego uniknąłem. Pyk! I parowanie. I chyba już mamy 3 parowania swoją drogą. A przynajmniej na pewno 2. Jeśli nie 3, to 2. O. Berlinki zmieniły się. Znaczy, kiełbasa teraz zmieniła się w typowo takie pseudo-berlinki. No, teraz na pewno mamy 3 parowania. 4 nawet, wow. No i widzicie, w pierwszym podejściu? Chyba w pierwszym podejściu ją pokonałem. Ogółem ona nie jest zbytnio trudnym bossem, jak mam być szczery. I na S jest dość łatwa. Na poziomie zwykłym to już nie wspominam nawet. Zresztą sami widzicie. A+. Dostałem najlepszą ocenę, jaką można dostać. Na zwykłym oczywiście.
I oczywiście też pamiętając, o właśnie, nie, liminki, Jezu, limonki deserowe. Szkoda, że tu nie ma żadnych cytryn, no ale dobra, limonki to też jest jakieś nawiązanie do mnie. Możemy sobie teraz powalczyć z tym bossem, bo on po pierwsze ma bardzo fajną muzykę, chociaż Estera Winchester też ma fajną muzyczkę, ale ona się rozkręca głównie później, a jak widzicie, minuta 28 ją pokonałem, więc no raczej nie zdążyliśmy sobie tam nic posłuchać. Tak czy inaczej. To jest chyba ostatni boss nawet, jaki nam został, tak swoją drogą. Tylko jakie ja mam bronie? Czy ja te bronie chcę zmienić? Zamiast zawrotówki dałbym sobie samonaprowadzajkę, ale tą specjalną samonaprowadzajkę, tak na wszelki wypadek. No w sumie nie wiem, czego się spodziewać. Bo o ile znam tego bossa i całkiem go lubię, choć nie ukrywam, jest tak irytujący. No więc jak widzicie, na samym bossie dość dużo się dzieje, bym powiedział. Jakby domyślam się, że pewnie go nie pokonam w tej, powiedzmy, rundzie. Ech, jestem już tak odzwyczajony od tego, że jako Chalice trzeba parować, wiecie, specyficznie. Ja sobie go mogę tak gonić i wybuchać mu wszystko. Teraz będzie na dole? Tak, teraz jest na dole. Okej, czyli jestem w stanie wyliczyć, kiedy on gdzie będzie szedł. Kiedy on gdzie będzie szedł? Chyba... Nie no, dobrze. A, nieważne. Ale dobra, przynajmniej sobie ulta nie załadowałem, jeszcze to dobrze. A tam szła jakaś beczka do sparowania. O, to też jest bardzo ciekawy motyw. Gonią nas takie lasery, powiedzmy. Nie wyrobię. O, parowanie mnie podskoczyło, że tak powiem, i przez to wybiłem się na drugie piętro. Właśnie, zapomniałem o ultach. Oj, oj, oj. No, było blisko. Ale no powiem wam, że długo się bije. Naprawdę długo. O, w tego ślimaczka udało się dużo uderzyć, jak widać. O, i ładnie obrażenia wchodzą pięknie. Okej, to było wręcz wycelowane we mnie. No ale dobra, trudno. Ech.
O! I widzicie, knockout, wygraliśmy. Ale no niekoniecznie. Bo tu jest jeszcze taki gnojek, taki ślimaczek, który jest powiedzmy takim guru tej mafii. I, że tak powiem, zarządza wszystkim odgórnie, stąd też guru. Ale jak widać, czas 2:37 to jest naprawdę tragedia. Co prawda 3 parowania są i ulty też są, ale no mimo wszystko. No nie ukrywam, nie jest to jakieś moje podejście marzeń. Ciasto destylacyjne, bardzo fajnie. Udało się, to już ostatni składnik potrzebny do zrobienia bajkotarty. Wracajmy do Solisława Migusiem. No może jeszcze nie. Teraz sobie zrobimy nasz Castel Roszada? Tak, dokładnie. Jestem wręcz w szoku, że udało mi się zapamiętać jego nazwę. Teraz będziemy walczyć z wieżą, ale czy ja mam wszystko, co chciałem sobie założyć? Aha, i tak to nic nie zmienię. To nieważne w takim razie. Po prostu grajmy. On marzy o gilotynie. Okej, ja sobie muszę przypomnieć, jak się z tym bossem walczy. Znaczy bossem, tak jakby bossem. Dobra, tej głowy nie złapię. Pyk. Dobra, źle poszło. Jak widać, całkiem nieźle mu te hity wchodzą, bo wystarczy je dobrze wyliczyć. I jak najdłużej być w powietrzu, to też jest bardzo istotne. Jak widzicie, tam w ogóle wleciała głowa, którą odbiłem, nie wiem, 10 sekund wcześniej? Dobra, może nie aż tak, troszeczkę pewnie przesadzam, ale no wiecie, mimo wszystko. To jest naprawdę duża różnica czasowa, a te głowy długo lecą. Aczkolwiek nie ukrywam, walka z wieżą, mam wrażenie, że działa tak. Jak walczysz z nią pierwszy raz, to jest bardzo prosto i zarazem przyjemna, a jak walczysz z nią za kolejnymi razami, to jest znacznie trudniejsza, mam wrażenie. Ale wciąż jest bardzo przyjemna. No, tak czy inaczej. Słuchajcie, wykazaliście się wielkim męstwem. Spytacie, jaka nagroda was czeka? Niewysłowione bogactwa. Juhu, 2 monety. Wspaniale. To jest coś, czego właśnie oczekiwałem. Co więcej, dopuszczę was na specjalnych prawach do kolejnej rywalizacji. No wow, normalnie szok. A to mamy królową, która jest dziwnie zgięta, zgarbiona czy co, która wygląda, jakby była w ciąży przez to. No ale dobra.
Znaczy, no wiecie, królową, no ta. Królówka, jak to by niektórzy powiedzieli. Pyk. Ona nie jest jakaś bardzo wymagająca, ale bywa różna. Powiedzmy, że bywa różna. To jest idealne określenie jej. Bo ciężko jakoś mi wyliczyć, kiedy w nią trafiam, a kiedy nie. No wiecie, teoretycznie mógłbym robić po prostu tak i cały czas by się parowało, ale no, czy o to w tym chodzi? Raczej nie bardzo. O, pięknie. Teraz nie wyszło. Ech, no i właśnie, z tym jest problem. Ciężko ją czasami trafić. Pięknie. I teraz uwaga, idziemy po kolejną armatę. Już widzę, że cały czas praktycznie tym spami, a to oznacza, że już jest końcówka fazy. O właśnie. Widzicie, ja tam timing. Mówię o końcówce fazy i od razu końcówka. Tak czy inaczej, no muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony. Udało się pokonać dwóch bossów z kasztelu Roszady. Albo kasztel Roszada, zależy jak kto woli. Słuchajcie, oto łupy należne moim nowym czempionom. Aha, czyli teraz my będziemy... O, trzy monety tym razem. I tak oto zakończył się wielki turniej. Przeto zamek mój będzie odtąd wam dostępny jako miejsce do ćwiczeń. Bywajcie, czempioni. No, czyli mamy trochę jak z ranganami. Z tą różnicą, że z ranganami moglibyśmy cały czas na nie chodzić, no ale trudno. W sensie tu też niby możemy, ale trzeba iść w różne specjalne miejsca. Aktualnie ten kaszel powinien być tu? Chyba? Nie. O! To śmieszne, ale do tego kiedyś przejdziemy. W sumie myślę, że nawet na następnym odcinku możemy iść do tego. Ale dobra, to nieważne. Gdzie jest ta drabina? Drabina, rabina. Sprawdźmy może jeszcze, co w knurzym kramie. Możemy sobie kupić już absolutnie wszystko. Więc wykupiliśmy wszystkie bronie z jego sklepiku, co bardzo mnie cieszy oczywiście. I myślę, że na tym możemy sobie zakończyć ten odcinek. Wydaje mi się, że jest w miarę długi, chociaż grało mi się w niego bardzo szybko. Ale no wiecie, to już tam inna kwestia. Tak czy inaczej. Do następnych odcinków i papatki. Okej, jednak wracamy. <laughs> Muszę przyznać, że śmiesznie wyszło. A właśnie, tu jest ta drabina, no właśnie. Śmiesznie się okazało, bo jednak to nie będzie koniec odcinka.
Bo już wam mówię, o co chodzi. Okazało się, że ten odcinek ma dopiero 12 minut. Mimo że pokonałem dwóch bossów i dwóch bossów z Kasztelu Roszady. Tak czy inaczej, witajcie ponownie, czempioni. Moi poddani są gotowi do rywalizacji, jeśli zechcecie. Możemy zrobić praszczęta. Myślę, że to będzie dobre. Tylko czemu ich tu jest 5? A, no tak. Zastanawiacie się, czemu on obkręcił cały zamek i dlaczego to zaczęło się błyszczeć? Zaraz zobaczycie dlaczego. Uwaga, bo to będzie ciekawe. Zaczynamy od pionków. Zwyczajnych pionków. Niby niegroźnych. Choć z tym różnie bywa. Pyk. Pyk, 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 pyk. No dawajcie, te pionki z kulkami muszę. W sensie z głowami jeszcze. Pięknie. Jeszcze jeden. Idealnie. Jak widać, wszystkie tu tańczą jakieś dziwne tańce. O ile można powiedzieć, że tańczy się dziwne tańce. No ale dobra, mniejsza w to. I teraz od razu kolejny boss. Nie ma chwili wytchnienia. Wow. Ciekawe dlaczego. I oczywiście to musi być koń, który jest zbugowany i zaraz będzie mi robić, wiedziałem, głupie szarże, które są nieadekwatne. A ja nie jestem na niego totalnie rozgrzany. I to jest trochę problem. O nie, on teraz zrobi... Nie, jeszcze nie. Teraz zrobi szarżę. Okej, jeszcze nie. Czyli pewnie teraz. Dobra, nadal nie. Może teraz? Wiedziałem. Pyk, pyk. Nech. No ciężko będzie, patrząc na to, że mam 2 HP, a on jak na razie nie robi żadnych innych ataków niż to. O, a jednak. Okej, 3 razy go hitnąłem. Myślę, że ma około pół HP. Teraz może mieć już coś koło 1/4. A przynajmniej taką mam nadzieję. Będzie raszował? Jeszcze nie. Uwaga, teraz. Nie, jeszcze nie. Czyli pewnie teraz. Dalej nie. Teraz. O Jezu, zapomniałem, że... Bo normalnie gdyby on raszował, to on by chwilę tam sobie dyszał i mógłbym go tak pokonać. A no i właśnie, za każdym razem jak zginiemy, to zaczynamy od początku. Dobrze, chociaż życia nie są wspólne na każdą rundę.
O Jezu. Ale się machnąłem. No, dawaj gościu, ja na ciebie szczególnie czekam. No. Jak widać, ogólnie piony są bardzo, bardzo szybkie do zrobienia, tylko są dość problematyczne. No ale co można powiedzieć? Dobra, dobra gościu, dawaj, no. Pięknie. Raz, dwa. Walnąłbym cię 3 razy, ale musiałbym być bardziej rozgrzany do bitwy. O Jezu. Ale dobra. I tak cię walnąłem 3 razy. Co prawda straciłem przez to życie, ale no trudno. Dobra, muszę pamiętać o tej jego głupiej szarży. Jeszcze nie. Teraz? Dalej nie. Teraz? Dobra, wiedziałem. Czyli co, może teraz zrobię jakiś atak specjalny, skoro już zrobił szarżę. No dawaj gościu, może coś innego niż machanie łapą? No może też nie to, to też jest dość wymagający atak. Mógłbym to 3 razy zrobić, bo o dziwo w miarę szybko udało mi się tego uniknąć, ale szczerze nie chcę ryzykować już. Mam 3 życia i chciałbym, żeby to długo zostało. Wow, to było bliskie, bo już z przyzwyczajenia prawie go walnąłem. Jest, udało mi się. Tylko ten atak jest o tyle irytujący, że tylko raz jestem w stanie go w trakcie niego uderzyć. I widzicie? Teraz udało mi się 3 razy na przykład. Teraz też mi się udało. Dobra, mam pomysł. Zrobimy tak. No i pięknie. Pokonałem konia i jeszcze miałem 2 HP. Myślę, że niezły wynik. I teraz kolejny boss. Nie ma chwili wytchnienia. Wow. Któż by się spodziewał? Pewnie ja. <laughs> Dobra. Co prawda raz oberwałem, ale już kolejną fazę mu zbiłem, więc jestem bardzo dumny z tego. Ech. Okej, to było bliskie.
To jest po prostu kwestia, powiedzmy, patrzenia na te dzwonki, jak lecą, gdzie się pojawiają i tak dalej. Oraz unikania tej głowy, dopóki się nie zniszczy świeczek. W sensie, no dobra, wytłumaczyłem, na czym polega walka z nim, ale no wiecie, no nie jest to coś wymagającego. No właśnie, znowu na 2 HP się udało. Tylko teraz jeszcze nam została pseudo-gilotyna, czyli wieża, no i królówka. Żona króla. Dobra, z gilotyną nie powinno być jakoś mega ciężko, mam nadzieję. Nie wiedziałem, że tu kamera może się podwyższyć swoją drogą. W sensie inaczej, wiedziałem, ale zapomniałem o tym jakoś. Coś mi wypadło z głowy, że coś takiego po prostu istnieje, taka funkcja. I podwójny cios. Najlepiej właśnie jest stakować dwie głowy. Ale można nawet i więcej. Na przykład teraz go uderzyłem chyba dwoma albo trzema. No i pięknie. Widzicie to? Zero oberwania. Praktycznie całą grę byłem w powietrzu. Co prawda myślę, że nawet pada mojego było słychać od tego tryhardu. No ale mimo wszystko, myślę, że nieźle. Tylko teraz najgorsze, królowa. Ona z reguły mi sprawiała największą trudność właśnie tutaj. No dawaj, królowa. Pięknie. Najłatwiej by mi było po prostu strzelać każdym kanonem non-stop, w sensie każdą armatą. Ale no sami widzicie, że te armaty czasami lecą tak bardziej jak chcą, a nie jeżeli jak strzelam. Albo jak chciałbym, żeby poleciały, to już tym bardziej. Z królową też jest taki problem, że ona jak jest na ostatniej fazie, czyli na ostatniej, czyli wystarczy jedna armata, by ją zabić, to ona wtedy cały czas puszcza te klejnoty. I nie wiem, czy właśnie to nie jest teraz. Nie, jeszcze nie, bo przerwała na chwilę. A w ogóle ciekawe, teraz zauważyłem. O nie, ona cały czas strzela najgorzej. Dobra, udało się. No i widzicie, zrobiliśmy. To się jakoś, znaczy ja w sumie zrobiłem, no ale wy byliście powiedzmy przy mnie oglądając to, więc ja bym to zaliczył. Tak czy inaczej, Przeszliśmy cały kasztel Rochada pod rząd. Nieprawdopodobne, a jednak. Nigdym jeszcze nie widział takiego pokazu siły i wytrwałości. W podzięce otrzymujesz więc największy ze wszystkich darów, królewski podziw. I dostałem osiągnięcie na Steamie, którego swoją drogą nie miałem. Bo o ile... A właśnie, masz mi coś jeszcze ciekawego do powiedzenia? Witajcie ponownie, moi poddani są gotowi. A, okej. No, tak czy inaczej, przeszliśmy praszczęta. Halo, już. Przeszliśmy praszczęta, czyli wszystkie, powiedzmy, etapy tego i myślę, że na tym możemy zakończyć sobie dzisiejszy odcinek. Stanę tak o, żeby było tylko widać mój nos, a nie ryjka, bo wtedy moja postać wygląda słodziej. No. Więc na tym sobie zakończymy ten odcinek. Tym razem już tak typowo, permanentnie i bez jakichś ewentualnych wracajek do tego. No, więc na tym sobie zakończymy odcinek. I do następnych odcinków i papatki.